Dla mnie, nie ukrywam, bardzo ciężki czas w życiu, zwłaszcza ostatnie trzy lata, które nawet nikt sobie nie wyobraża, jak były dla mnie ciężkie i ile musiałam przeżyć, ile musiałam słuchać wyzwisk, ile musiałam słuchać rzeczy, żebym się zabiła, że niszczę ludzi, że niszczę internet, że jestem zawistna, że jestem chora, że jestem wariatką.
Kurwa, no naprawdę jest mi niedobrze.
Tak, to wszystko słuchałam przez trzy lata, dlatego że nikt mi nie chciał wierzyć. I, i z jednej strony rozumiem, bo nie przedstawiałam żadnych dowodów, ale z drugiej strony nie rozumiecie, dlaczego tego nie zrobiłam. Po pierwsze, dziewczyna, której dotyczyła tamta sytuacja, ona nie chciała się w to mieszać, więc ja, chroniąc jej prywatność, chroniąc ją, nie chciałam tego upubliczniać, byłam z tym na policji, ale tak jak mówiłam, policja nie, mo- nie mogła nic zrobić, jeśli ofiara się nie zgłosiła. Dla mnie w tamtym momencie była najważniejsza ta dziewczyna i to, żeby zadbać o nią, żeby ona poszła po odpowiednią pomoc, żeby jakby ruszyła z tym, bo to jest naprawdę
Czyli Sukanek przyjęła damage za nią. Miło z jej strony.
bardzo traumatyczne przeżycie. Ja wiem, bo tak jak mówiłam, mnie też spotkały niektóre rzeczy w dzieciństwie i one się odbiły bardzo na mojej psychice, więc tamta dziewczyna była dla mnie najważniejsza w tym momencie.
Przytankowała, no.
I jednocześnie, kiedy to wszystko się działo, ja dostawałam cały czas wiadomości od znajomych, od rodziny, że on się zabije, że to będzie przeze mnie, że oni nie wytrzymają psychicznie, jak on sobie coś zrobi, że to będzie ich wina. Cały czas byłam bombardowana tym, że jeśli on sobie coś zrobi, to będzie moja wina, to będzie moja odpowiedzialność. Mimo że jakby ja w tamtej sytuacji nic złego nie zrobiłam. Ja jedynie chciałam jakby pomóc osobom, które zostały pokrzywdzone. I on w końcu trafił do szpitala, ponieważ ja kazałam zadzwonić na pogotowie, bo to nie jest normalne, jeśli ktoś mówi, że się zabije, żeby po prostu to lekceważyć, tylko trzeba podjąć odpowiednie kroki, żeby ta osoba tego nie zrobiła. Więc on trafił do szpitala i ja, ja mam coś takiego, to jest bardzo głupie, ale bardzo wierzę, że nie ma złych ludzi, tylko są po prostu ludzie chorzy, którzy potrzebują pomocy. I ja bardzo wierzyłam, że jeśli on dostanie odpowiednią pomoc, to po prostu będzie z nim lepiej. Ale niestety teraz, kiedy to wszystko wyszło i kiedy jakby dowiedziałam się jeszcze więcej informacji, o których nie miałam pojęcia, to uważam, że po prostu czasami są złe osoby, które niestety nie zasługują nawet na drugą szansę, żeby coś naprawić, tylko zasługują na odpowiednią karę, która mam nadzieję, że ich spotka i, i dostaną to, na co zasłużyli. I my mieliśmy bardzo toksyczną relację, bardzo skomplikowaną relację. Ona opierała się w moim odczuciu na tym, że obydwoje mieliśmy bardzo duże problemy psychiczne i w tym razem trwaliśmy.
Ale niestety właśnie ja miałam do niego większe uczucia, on wiedział, że ja go kocham i kiedy pojawiały się sytuacje, gdzie na przykład jakiś inny youtuber trafiał do więzienia, bo został oskarżony za pedofilię, albo wychodziły jakieś właśnie sytuacje typu jak taki youtuber Brutal nagrał film o tym, że są youtuberzy, którzy właśnie wykorzystują swoje nieletnie fanki, to ja bardzo się tym przejęłam, ja z nim rozmawiałam o tym, ale on oczywiście wpadał w histerię. Za każdym razem, kiedy były takie sytuacje, on wpadał w histerię, zaczynał płakać, mówić mi, że właśnie trafi do więzienia i ja nigdy nie rozumiałam, dlaczego on ma trafić do więzienia, jakby co nim kieruje, jakby tłumaczył, że to jest paranoja, bo kiedyś jakaś dziewczyna się rozbierała na Skype'ie, ale on już taki nie jest i się zmienił. I ja go bardzo kochałam, naprawdę. To była jedna osoba, którą kochałam najbardziej na świecie, dlatego też ta cała sytuacja jest dla mnie strasznie ciężka, że jakby jak mogłam pokochać takiego potwora, ale y, za każdym razem, kiedy była sytuacja, gdzie coś wychodziło odnośnie innych ludzi, że oni wykorzystywali nieletnie fanki, on robił mi love bombing.
Dzięki, Szoty.
Love bombing to jest forma manipulacji, kiedy y, kogoś się bombarduje miłością. On mnie cały czas przytulał, mówił, że jestem dla niego najważniejsza na świecie, że on mnie kocha, ale nie tak, jak ja bym tego chciała, że ja jestem y, wspaniałą osobą, że on beze mnie nie przeżyje. I wiecie, robił mi coś takiego za każdym razem, jak takie sytuacje wychodziły, więc ja nawet trzeźwo nie byłam w stanie patrzeć, czy on faktycznie coś ma z tym wspólnego. Jeśli ja, wiecie, dostawałam w końcu miłość, o którą tak bardzo walczyłam, którą tak bardzo chciałam mieć. I my bardzo często się kłóciliśmy i niestety on był bardzo przemocową osobą. I były sytuacje, gdzie na przykład ja znalazłam na jego telefonie zdjęcia jakiejś innej dziewczyny nagiej. Ona chyba wtedy nie była na szczęście niepełnoletnia, ale y, napisałam do tej dziewczyny, żeby uważała, komu wysyła zdjęcia. I y, byłam wtedy w łóżku, y, bo to był chyba poranek jakoś tak, i on wbiegł do pokoju, zaczął mnie szarpać, zaczął wyszarpywać telefon z mojej ręki, po czym wziął mnie po prostu za szmaty, wytargał, ja byłam w samej koszulce i w majtkach, wytargał mnie za, za drzwi mieszkania i wyrzucił. I ja, nie mając telefonu, nie mając niczego, będąc w samej w zasadzie bieliźnie, yy, nie wiedziałam dosłownie, co mam zrobić w tej sytuacji i po prostu siedziałam i płakałam, bo nie wiedziałam, co mam zrobić. I zaczęłam walić drzwi i krzyczeć, że jeśli mnie nie wpuści, to zadzwonię na policję i on otworzył drzwi i zaczął płakać, mówić, że on nie wie, dlaczego taki jest, że on przeprasza, że on nie chce taki być. Jakby on nigdy fizycznie mnie nie uderzył, ale często właśnie mnie szarpał i miałam na przykład siniaki na rękach i y, mówił mi czasami tak okropne rzeczy, że kiedy sobie o nich pomyślę teraz, to jest mi naprawdę strasznie przykro, że żyłam z takim człowiekiem i dalej jakby gdzieś w głębi serca wierzyłam, że on jest dobrą osobą, bo kiedyś jak się poszarpaliśmy, to powiedział mi na przykład, że y, jeśli chcę zobaczyć, co to znaczy naprawdę być szarpanym, to żebym wróciła do mojego taty.
I że on się wcale nie dziwi, że mój tata pił, bo jak ktokolwiek mógłby ze mną wytrzymać. I to właśnie był okres, kiedy mój tata znowu zaczął pić. Moja babcia wtedy była w szpitalu i ona dosłownie już umierała. I to były ostatnie słowa, jakie chciałam usłyszeć właśnie od osoby, którą kochałam i która była dla mnie ważna. Więc tak wyglądały nasze kłótnie, nasze rozmowy. Często właśnie stosował na mnie przemoc psychiczną. Często mnie wyzywał, rzucał we mnie jakimiś rzeczami i to była bardzo toksyczna relacja z dwóch stron. Ja nie byłam w stanie jakby odejść od tego, bo byłam bardzo od niego uzależniona i ja myślałam, że ja umrę, jeśli kiedykolwiek on zniknie z mojego życia. Ja musiałam iść na terapię, żeby to przepracować tam i żeby się uwolnić z tego, bo bez tego ja nie byłam w stanie jakby wyjść z tej relacji. I często było tak, że ja mówiłam mu, że nie będę czegoś montować, bo byłam zazdrosna. Często były sytuacje, gdzie starałam się go kontrolować, gdzie on wychodzi, z kim i tak dalej. Były też sytuacje, gdzie po prostu widziałam, że on jakby obserwuje jakieś nieletnie dziewczyny i pisałam do niego, czemu on to robi, ale on zawsze stosował taką pasywną agresywność, że mówił mi, że to nie jest moja sprawa, że ja nie powinnam się interesować, więc później już po prostu jak mu pisałam to, to pisałam tak, żeby nie krzyczał na mnie o to, bo za każdym razem jak poruszałam ten temat, on dosłownie na mnie krzyczał.
Bo tego sprawam, żeby nie robić spin. Wiesz, że ta dziewczyna ma piętnaście, a nie osiemnaście? Yy, czy tylko mówisz specjalnie, żeby, żebym się nie czepiała? Bo jak wiesz, to ok, od piętnastego przecież nie pójdziesz już do więzienia. Tylko nie kłam, tylko nie kłam, Stewart, kłamanie nie jest okej. Yy, więc jak mówiłam, nie chcę, żeby cię nikt oszukał. Oszukiwał. Aha, okej, czaję. Czyli pisała do niego w taki sposób, że ej, jak coś uważaj, bo ona ma piętnaście lat, nie? Że tak wiecie, żeby podpytać, ale kurwa ten. Nie kłamałem, nie wiedziałem, może się kur... Możesz się kurde nie interesować i zająć się sobą, nie interesuję się już, daj mi spokój. Chciałam tylko wiedzieć, ile ma lat, bo to jest ważne. To nie twoja sprawa. A wiesz, jak y, laski kłamią. Nienawidziłem i tyle. Okej, nie przejmuj się filmem. Nie wiem, czemu się teraz interesujesz tak. Kurwa, nie rucham się z nią. Mogę sobie nawet gadać z dwunastką, mogę gadać z czterdziestką, ziomek. Kurde, ludzie to ludzie, Jezu. Okej, rób co chcesz, Stewart, ja nic nie mówię. Ty się zachowujesz, jakby każdy, każda osoba, z którą gadałem, mm, która ma piętnaście czternaście lat, a mam ich w pizdu, bo mam takich widzów, bo tak jest. To się kurwa, to, że kurwa się z nimi rucham, ty masz jakieś schizy naprawdę. Co?
Ktoś tam się spotykał z czternastką, czy tam piętnastką. Okej, to chuj. Jak robił tę dramę, bo ta laska pisała też ze mną. Możesz iść do więzienia. I dlatego mi się wydaje, yy, że mnie tak nie lubiła. Nie pójdę do więzienia. Bo kurwa spotkanie to nie ruchanie, Boże. Musisz sobie to wbić do głowy. Interakcja ludzka jest normalna, normalna, miła dziewczyna. Dojrzała, to chuj z tego, że się z nią spotkał. To, że byli ze sobą, to już ich sprawa, nie wtrącam się. Ale musisz zrozumieć, że jeśli laska wygląda na starszą, to nie jest pedofilia. Każdy seksuolog ci to powie, a ja debilem nie jestem i nie robię nic złego. Ja pierdolę. Nie. Eee, zrozum, że nie mam na to psychiki i tak samo jak nie dotykałem narkotyków, to nie dotknę żadnej osoby, bo wiem, jak to działa na psychikę i nie jest kurde warto, ziomek.
I każda jakakolwiek próba konfrontowania się z nim odnośnie tego, że obserwuję nieletnie osoby albo że piszę z jakimiś młodymi dziewczynami, kończyła się tym, że on mnie wyzywał, yy, krzyczał na mnie, mówił, że jestem nienormalna, że sobie wymyślam, że jakim prawem w ogóle się tym interesuję, że a jak, jeśli wychodziło to i pokazywałam mu dowody, to on mówił, że, że tak nie było, że on nie wiedział, że to jest wina tej dziewczyny, że to nie jest jego wina.
Co jest kurwa?
I jest mi strasznie przykro, bo yy, wiecie, przez, przez tyle lat żyłam z takim człowiekiem i, i jakby czuję, że mogłam coś zrobić, a jednocześnie ja byłam w bardzo złym stanie psychicznym w tamtym okresie i, i też jak patrzyłam na te dziewczyny, ja nie patrzyłam na nie jak na takie niepełnoletnie, tylko traktowałam je też jako rywalki, że one mi go zabiorą, bo byłam niestety od niego właśnie bardzo emocjonalnie uzależniona. I jest też bardzo dużo rzeczy, o których jeszcze nie mówiłam, ale jakby nie chcę też, mam je przerobione, zostawiłam je za sobą. Ja naprawdę przez te trzy lata się już wycierpiałam wystarczająco i nie chcę do tego wracać. Ja przez tą całą sprawę niestety wpadłam w uzależnienie, yy, zaczęłam brać narkotyki, bo nie byłam fizycznie i psychicznie w stanie sobie z tym poradzić.
Tego, że cały internet praktycznie mnie atakował, nikt nie chciał mi wierzyć, wmawiano mi, że jestem wariatką, że ja sobie coś wmówiłam, że chcę zniszczyć komuś życie. To jest bardzo ciężkie, jakby, wiecie, kiedy chcecie zrobić coś dobrego, chcecie pomóc, chcecie naprawić świat i jedyne co dostajecie, dostajecie wpierdol dosłownie. I to samo zrobiliście mi, to co on robił mi przez tyle lat, czyli za każdym razem jak ja chciałam interweniować, on mnie jebał od góry, od góry do dołu, więc później wy od, od, oderwaliście tą traumę na nowo i zrobiliście mi to samo. Ja już nie jestem na nikogo zła, ja po prostu
Ej, mi się chce płakać. Nie wiem, czy to jest jakby dziwna reakcja na to wszystko, ale chce mi się strasznie płakać.
naprawdę chciałabym żyć sobie spokojnie moim życiem. Ja od półtorej roku jestem trzeźwa, nie biorę żadnych substancji i jestem z tego strasznie dumna. Zaczynam jakby y, bardzo dużo rzeczy przerabiać też. Zmieniłam się totalnie, jestem teraz inną osobą i, y, i też nie chcę, żeby takie rzeczy mnie ciągnęły do przeszłości.
Kto kroi cebulę?
Chciałabym, żeby to zostało zamknięte, żeby osoby, które y, powinny ponieść konsekwencje, poniosły je, żeby ta sprawa została raz na zawsze zamknięta i żebym ja mogła iść dalej ze swoim życiem, bo dla mnie to jest bardzo ważne. Ja nie chcę wracać do przeszłości, ta przeszłość jest okropna, ale ja ją przerobiłam, ja chcę ją zamknąć i po prostu mieć znowu moje spokojne, zwykłe życie. I mam nadzieję, że tak będzie i że ofiary tej całej sytuacji też dostaną sprawiedliwość i odpowiednią pomoc, bo to jest bardzo ważne, żeby te osoby sobie też pomogły. I tak długo gadam, że już jest ciemno i nawet mnie nie widać, ale chciałabym też powiedzieć właśnie osobom, które zostały pokrzywdzone. To jest bardzo ważne, żebyście poszli sobie pomóc, naprawdę, na terapię, żeby to przerobić, bo może wam się wydawać, że okej, już, już mamy to za sobą, to było kilka lat temu. Nie, to może was dalej siedzieć i przy okazji jakiejś sytuacji może to wyjść, może was to triggerować, może to wywoływać was bardzo negatywne emocje, które mogą się odbijać nawet do teraz. Więc ważne jest, żeby sobie pomóc, żeby, żeby tą pomoc też dostać i chcieć dostać tą pomoc. I wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. To nie była wasza wina, to nie jest wasza wina i to nigdy nie będzie wasza wina. Więc mam nadzieję, że, że macie tą świadomość i trzymajcie się i, i mam nadzieję, że już nic nigdy takiego was nie spotka.
Kurwa.